Dzień dobry, witam wszystkich. Prezentuję Audi A sześć z dwa tysiące czternastego roku. Dwulitrowy diesel sto dziewięćdziesiąt koni z automatyczną skrzynią. Samochód sprowadzony z Niemiec, świeżo zarejestrowany i przygotowany do sprzedaży. Wersja S-Line, przebieg dokładnie dwieście cztery sześćset szesnaście. Tak jak wspomniałem, wersja S-Line bardzo fajnie wyposażona. Nagłośnienie Bose, panoramiczny dach szklany, tapicerka też S-Line, kierownica. Samochód do końca serwisowany, wszystkie naprawy wykonywane w A S O. Bezwypadkowy, żaden element nie był malowany, wszystko w oryginale, jest to sprawdzone miernikiem, także tutaj na miejscu też udostępniam. Można sobie po przyjeździe jeszcze to wszystko zweryfikować. Elektryczny hak wysuwany. Samochód ładny, nie ma jakichś większych rys. Koła dwadzieścia cali z oponami wielosezonowymi Nexen. Yy, dość świeże, z tego co pamiętam, dwudziesty czwarty rok bodajże. Nie są jakieś poobijane, jak przy takich dużych kołach. Szyby oryginalnie, oryginalne łącznie z frontową. Także bardzo ładny egzemplarz, bogato wyposażony. Dodatkowo jeszcze ma Webasto, o czym nie powiedziałem, z kluczyka. No to wszystko w ogłoszeniu będzie opisane, wszystkie dokładne wyposażenie, jak i cena. Zapraszam.